Codzienna dawka żużla. Derby przegrane, ale jest iskra nadziei dla kibiców G K M-u. G K M Grudziądz przegrał z Apatorem Toruń czterdzieści cztery czterdzieści sześć, ale tuż po meczu przekazano wiadomość, która od razu poprawiła nastroje fanów z Hallera. Michael Jepsen Jensen zostaje w G K M-ie na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Klub ogłosił to oficjalnie. Mieliśmy ogłaszać to w dużo lepszych humorach, ale ogłaszamy oficjalnie. Taki komunikat pojawił się w mediach społecznościowych. Duńczyk wdarł się do składu w poprzednim sezonie, zastępując Jasona Doyle'a. Dziś to czwarty najskuteczniejszy zawodnik całej Ekstraligi i niekwestionowany lider G K M-u. W derbach nie ustrzegł się błędów, dwa pierwsze biegi na zero, potem trzy z rzędu wygrane i znów punktowa wpadka w decydującym biegu. Ale nikt nie ma wątpliwości, że to właśnie Jepsen Jensen ratował G K M w wielu spotkaniach tego sezonu. Jeśli utrzyma taką formę, może znów powalczyć o powrót do cyklu Grand Prix. Derby z przerwą i wybuchami. Mecz G K M-u Grudziądz z Apatorem Toruń miał być świętem żużla. Skończyło się jednak skandalem, o którym mówi cała żużlowa Polska. Były race, fajerwerki, petardy, nie tylko w górę, ale też na tor i pas bezpieczeństwa. Jedna z petard wpadła pod nogi wirażowego i go ogłuszyła. Konieczna była pomoc lekarska, a sędzia przerwał mecz. Gdy zawodnicy szykowali się do biegu, na tor poleciało kilka petard. Strach pomyśleć, co by było, gdyby poleciały pod koła motocykli. Po meczu trener torunian Piotr Baron nie krył irytacji. Przerwa wpłynęła na stan toru, a sprzęt był przygotowany pod inną nawierzchnię. Niektóre zachowania kibiców nie są godne tej dyscypliny. Z kolei trener G K M-u Robert Kościecha sam musiał uprzątnąć petardę z toru, a prezes Marcin Murawski nie ukrywał frustracji. Podwoiliśmy liczbę ochroniarzy, a i tak doszło do odpaleń. Będzie kara i to wysoka. Kary mogą sięgnąć nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych dla każdego z klubów. Grudziądzki klub rozważa rozmowy z kibicami o pomocy finansowej przy pokrywaniu grzywien. Skoro na fajerwerki i oprawę ich stać, to może i na kary. Sprawą zajmuje się już policja. Wylegitymowano sto dwadzieścia dziewięć osób, analizowane są nagrania z monitoringu. W sporcie, gdzie żużlowcy i tak ryzykują życiem, nie ma miejsca na takie akcje. Przerwanie zawodów przez kibiców to nie doping, to zagrożenie. Kolejarz Opole w poważnym kryzysie. Najgorszy zespół w polskich ligach żużlowych. Niestety tak to dziś wygląda. Kolejarz przegrał w Boże Ciało u siebie z Landshut Devils. I trudno o mocniejsze słowa niż te, które padły po meczu ze strony prezesa klubu. Kompromitacja. Jesteśmy najsłabszą drużyną. To najgorszy sezon, odkąd jestem w klubie. Przyznał prezes Zygmunt Dziemba w rozmowie z dziennikarzem profilu facebookowego Stadion Żużlowy Kolejarz Opole. Choć przed sezonem wydawało się, że skład został wzmocniony, Polis Chmiela, a do tego Łęgowik, na torze nie widać efektów. Nawet lider zespołu Oskar Polis ze średnią dwa przecinek dwieście osiemdziesiąt dwa nie uniknął wpadek, w tym kluczowej właśnie w meczu z Landshut. Prezes nie ukrywa rozczarowania i zapowiada przebudowę zespołu. Nie wsiądę na motocykl i nie pojadę. Pytania trzeba zadawać zawodnikom. U siebie wygrać jeden bieg to nieoczekiwane. Zakontraktowaliśmy źle. Trzeba wyciągnąć wnioski. Teraz już wiemy, że po meczu w Pile wcale lepiej nie jest.